Bardzo proszę.
Zajmuję miejsce na tej mównicy chwilę po tym, jak przedstawiciel hardkorowej komuny zabrał głos, wygłaszając program, który co do efektów byłby bliski mojemu sercu, bo przecież jak Kuba Bogu, nie ta kastrowska Kuba, tylko ta przysłowiowa, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Byłoby więc na pewno godnie, słusznie i zbawiennie, gdybyśmy żyli w Polsce, kraju będącym witryną wystawową cywilizacji łacińskiej, w której 7 dni w tygodniu liczymy, a nie 10, jak rewolucja jakobińska, i ten pierwszy dzień w tygodniu jest wolny od pracy dla wszystkich, którzy szanują siebie, tradycję, swoją rodzinę. To byłoby dobrze, ale dobrymi chęciami piekło wybrukowane. Ta ustawa, która została tu przyniesiona i którą teraz poprawiamy, przyniosła skutki, o których mówił tutaj mój znakomity kolega. I moje pytanie do pana ministra jest takie, czy te rzeczy umknęły pańskiej uwadze? Czy pan nie zauważył, że to jest ustawa o promocji sklepów Upłaza i innych? Czy że to jest ustawa o równych i równiejszych, że to jest ustawa o wycinaniu tych, którzy nie spełniają kryteriów, które się zaznaczają w tej ustawie, no powiedzmy, zgodnie z tradycją parlamentaryzmu postPRL-owskiego na poziomie lub czasopisma. Kto się doczytał, ten sformatował swoją działalność i może ją prowadzić. Czy pan minister tego nie zauważył, a jeśli zauważył, to jakie działania podejmuje i gdzie jest projekt ustawy, która te problemy rozwiąże wreszcie systemowo, tak żebyśmy nie gwałcili nawzajem swojej wolności i swojego prawa do wypoczynku. Dziękuję bardzo, panie marszałku.